Jak co roku odbył się Minecraft Live, gdzie zapowiedziano nam kolejne rzeczy, jakie dostaniemy w następnej aktualizacji Minecrafta. Od razu, jeśli dla Ciebie to nie problem, proszę zostaw łapkę w górę, by jak najwięcej osób dowiedziało się, co nowego planuje do Minecrafta dla nas Mojang, a także subskrybuj, by nie pominąć przeglądów nowych snapshotów, które już wkrótce się pojawią. Nie da się ukryć, że kontrowersyjne wydaje się być nowe zapowiadanie aktualizacji przez Mojang. Podobnie jak w zeszłym roku, zdecydowali się nam zaprezentować tylko to, co mają już gotowego. Na szczęście nie jest tak źle jak rok temu, gdyż tym razem zaprezentowano nam rzeczy w pewien sposób i oczekiwane, i rewolucyjne. Niemniej tak samo jak rok temu nie poznaliśmy tematyki ani nazwy aktualizacji, ale coś niecoś o tym wiemy, więc ja przedstawię wam to jako aktualizację Chamber and Combat, co zresztą sami zaraz zobaczycie, jest dobrą póki co nazwą, choć niewątpliwie oficjalnie aktualizacja będzie nazywała się inaczej. Nim jednak do omawiania przejdziemy, początkowo omówię kilka rzeczy technicznych. Jak powiedziała nam Lady Agnes, kilku programistów pracuje nad nowym narzędziem dla Mojangu, dzięki któremu proces tworzenia nowych rzeczy będzie efektywniejszy. Co to może oznaczać? Miejmy nadzieję, że przyniesie nam to w kolejnych aktualizacjach znacznie więcej rzeczy, których projektowanie stanie się szybsze i łatwiejsze. W zeszłych latach, jak wspomniała Agnes, Mojang skupiało się na kreatywności i eksploracji, teraz chcą zaś skupić się bardziej na przygodach związanych z walką, więc powoli sami rozumiecie, skąd akurat nazwa u mnie Chamber and Combat. Dodatkowo w przyszłym roku Minecraft skończy 15 lat, dlatego deweloperzy chcą po takim czasie sprawdzić nasze umiejętności związane z nowymi próbami, w związku z czym zostanie dodana nowa struktura nazywająca się Trial Chamber. Muszę tutaj dodać od siebie, że w końcu dostaniemy coś, co może stawi nam kolejne wyzwania w grze, których moim zdaniem ta bardzo potrzebuje. No nic, przejdźmy do pierwszej rzeczy. Autocrafting, który nazywać ma się crafterem, to nowy blok, który będzie pozwalał nam wytwarzać rzeczy automatycznie. Cały system będzie działał na prostej zasadzie ustawiania przedmiotów w slotach 3x3, po czym jeśli blok zostanie zasilony, wytworzona rzecz zostanie wyrzucana niczym z dispensera. Interfejs bloku wygląda bardzo podobnie do zwykłego, choć to tylko pozory. Przede wszystkim zamiast zwykłej strzałki mamy jakby szary proszek, co oczywiście sugeruje proszek redstone. Ten oczywiście zaświeci się na czerwono przy zasileniu, jednak ważniejsza jest kwestia slotów 3x3. Po pierwsze, te ze stołu po wyjściu z interfejsu nie wypadną, a zostaną jak na przykład w skrzynce. Dodatkowo te sloty poprzez klikanie na nie możemy zablokować, dzięki czemu wrzucone przedmioty przez hopper czy też dropper nie wejdą w nieodpowiednie miejsca. Przedmioty wpadające do środka będą zapełniały miejsce od góry, zatem dzięki odpowiedniej kolejności wrzucanych przedmiotów bez problemu blok wytworzy to, co nam się żywnie podoba. Co interesujące, blok będzie wytwarzał nie tylko przedmioty, jakie są dostępne w książce z recepturami, ale takie też, które pozwalają nam dowolnie modyfikować skład przedmiotu, czego idealnym przykładem są gwiazdy fajerwerków. Sam proces wyrzucania powoduje otworzenie jakby klapki bloku oraz zaświecenie się linii obwódki na górze bloku na czerwono.
Co ważne, blok nie potrzebuje hopperów, by wrzucić przedmioty do skrzynki czy beczki, bo niczym dropper umieści daną rzecz w odpowiednim pojemniku. Miedziane żarówki to kolejny blok z rodziny tych będących źródłem światła, choć niewątpliwie są one wyjątkowe. Owy blok jest kolejną rzeczą, która udoskonala nam dodaną w 1.17 miedź, niestety będącą rzeczą z niebotycznie niewykorzystanym potencjałem. Sama lampa ze względu na będącą z rodziny miedzi będzie mogła się utlenić, co nie jest bez znaczenia. Im bardziej utleniona, tym słabiej będzie świecić. Czysta świeci najmocniej, zaś całkowicie pokryta patyną powoduje zerową emisję światła. Domyślnie, co ciekawe, światło jest wyłączone, ale przełączymy jego tryb za pomocą energii redstone. Podobnie działa redstone'owa lampa, ale tak jak ona potrzebuje ciągle energii do świecenia, tak tutaj energią tylko blok przełączymy w tryb świecenia, bądź też nie. Oczywiście, jak wszystko co się utlenia, ten blok możemy nawoskować, co najpewniej zapowiada nam 8 różnych bloków tego światła, 4 we wszystkich wariantach utlenienia, a także 4 również we wszystkich wariantach utlenienia, ale z nawoskowaniem. Blok jest o tyle interesujący, że pozwala oświetlić nową strukturę przy użyciu tylko toporka, gdyż zeskrobanie patyny powoduje zaświecenie się bloku. Warianty bloków miedzi to kolejna świetna rzecz. Postanowiłem blok światła omówić osobno ze względu na jego wyjątkowe właściwości. Tutaj na pewno obstawiać możemy rzeczy również w ilości 8 sztuk po 4 stopnie utlenienia, każdy z możliwością nawoskowania. I tak mamy tutaj blok najpewniej rzeźbionej miedzi. Blok jest bardzo wzorzasty, zatem wiele osób budujących z miedzi powinno być z niego bardzo zadowolonych. Ciekawe są również miedziane ruszty, które pojawiły się już w prima aprilisowym snapshocie, jednak tam szybko się pod nami niszczyły. Tutaj będzie całkowicie inaczej. Mają mieć również ekskluzywny dźwięk niszczenia. Widzieliśmy blok w trzech stanach utlenienia, jednak inaczej jest w kwestii drzwi i zapadni. Te pierwsze pokazano nam tylko w pełni utlenione, zaś trapdory już były w pełni utlenione i czyste, zatem myślę, że śmiało można założyć, że będą i drzwi w czterech wariantach utlenienia wraz z wariantem nawoskowanym. Wzór zarówno drzwi, jak i trapdorów jest bardzo podobny do bloku rzeźbionego. Bloki tafu nareszcie też dostaną swoje warianty i tak też będzie przede wszystkim wariant polerowany, który co interesujące zyska warianty murków, więc zapewne schodków czy też półbloków, ale i będą tafowe cegły, które wyglądają na lekko grafitowe i też będą w wariantach schodkowych, półblokowych i najpewniej murkowych. Ich tekstura wygląda jak odwrócona o 180 stopni względem standardowych cegieł z np. kamienia czy blackstone'a. Kolejnym blokiem z rodziny tafu będzie najpewniej blok rzeźbiony, który delikatnie przypomina teksturą kolumny. Jest jeszcze jeden tajemniczy blok, który znalazłem przy analizowaniu nagrań i muszę przyznać, że po wzorze nie mam pojęcia, co przypomina. Może wy macie jakieś pomysły.
Przejdźmy zatem do nowej struktury, jaką są komnaty próby. Będzie to podziemna struktura stworzona głównie z bloków przed chwilą wam zaprezentowanych, czyli nowych bloków tafu, miedzi głównie utlenionej wraz z wyrobami, w tym oczywiście nowe miedziane żarówki. Te będą domyślnie całkowicie utlenione, a co za tym idzie, nic nie będą oświetlały, dlatego interesujące będzie odwiedzenie tego miejsca z toporkiem, by móc zeskrobać patynę i przywrócić światło temu miejscu. Struktura będzie generowana proceduralnie z ogromem różnych pomieszczeń, dzięki czemu struktury będą niepowtarzalne i ciężkie do nauczenia się. Wychodzi na to, że główne pomieszczenie będzie wysokie z kolumnami, które ma być połączone ze wspomnianymi pomieszczeniami generowanymi proceduralnie. Tak jak mówiłem, struktura składa się głównie z nowych bloków tafu i miedzi wraz z wyrobami jak na przykład drzwi, choć nie zabrakło już istniejących bloków miedzi, a także doniczek z suchymi krzaczkami, świeczek, łańcuchów, drabinek, dispenserów, haków na linkę, rozłożonych nici oraz dzbanków, które zgodnie z moją teorią, dostając możliwość przechowywania przedmiotów w najnowszym snapshocie, będą integralną częścią komnat. Nie może zabraknąć typowych dla takich miejsc skrzynek, w których znajdziemy wiele ciekawych przedmiotów. Jedną z najciekawszych rzeczy w nowej strukturze będzie nowy blok w postaci spawnera próby. Technicznie to jest blok podobny do obecnego spawnera, z tym, że ten dostosowuje liczbę pojawiających się mobów w oparciu o liczbę pobliskich graczy, dzięki czemu ten stanie się ciekawym wyzwaniem na serwerach multiplayer. Tak jak zwykły spawner pozwoli mobom pojawiać się tak długo, jak nie zostanie zapełniony mobcap, czyli limit, tak ten odrodzi nam ograniczoną liczbę potworów. To oczywiście nie wszystko, bo po pokonaniu mobów ten nagradza nas przedmiotami. W przypadku filmiku widzimy diamenty oraz szmaragdy, choć prawdopodobnie jest to tylko placeholder. Jego wygląd jest bardzo ciekawy, bo na bokach, tak jak zwykły spawner, ma czaszkę na środku, a także dodatkowe na rogach. Górna część nie jest klatką, a zabudowaną częścią z miejscem, z którego wypadają przedmioty. Posiada widoczne w ciemności piksele w górnych rogach oraz te, które są oczami przed chwilą wspomnianych czaszek. Owe piksele zmieniają się w zależności od tego, czy blok jest gotowy na kolejną falę, czy też potrzebuje czasu na odnowienie. Wówczas piksele są niebiesko-szare, a z górnej części bloku wydobywają się cząsteczki dymu. Świetnie też wyglądają cząsteczki rozpoczynające falę. Spawner próby, gdy generuje się w strukturze, przy rogach ma bloki, które najpewniej sugerują, jakie moby zostaną nam zespawnowane. Tutaj są bloki lodu sugerujące streje. W tym materiale nie widać żadnego moba w środku, który by się kręcił, choć niewątpliwie takowe będą występowały, co widzimy w innym klipie. Jest też przykład spawnera, który ma na rogach tajemniczo wyglądające bloki, ale tam widzimy, że w spawnerze kręci się nowy mob. Jest nim oczywiście Breeze. Będzie to wrogi wobec nas mob, który w pewnym sensie przypomina overworldowego Blaze'a. Składa się głównie z głowy i małych pałek, bardzo podobnie do przytoczonego Blaze'a. Wokół siebie posiada wiele pasków sugerujących ruch powietrza.
Breeze porusza się typowo po ziemi, choć bardzo szybko potrafi podskoczyć i się przemieścić. Atakuje nas ładunkiem wiatru, który, co interesujące, nie zadaje nam jakichkolwiek obrażeń przy uderzeniu nas, ale dostajemy obrażenia, gdy ładunek zderzy się bezpośrednio z czymkolwiek. Gdy to my nim dostaniemy, zostaniemy jedynie skutecznie odepchnięci. Co bardzo pomysłowe, ładunek wiatru, uderzając w coś, co można aktywować, jak zapadnia czy dźwignia, potrafi to zasilić, więc trapdory znajdujące się w strukturze mogą nieraz nam mocno utrudnić walkę. W pomieszczeniu z Breezem są też dispensery, więc zapewne te też po aktywowaniu przez moba mogą nam skutecznie utrudnić walkę. Warte odnotowania są ciekawie wyglądające cząsteczki przy atakowaniu ładunkiem wiatru. W kwestii dropu nic na ten temat nie wiemy, ale ze względu na nagradzanie nas przez nowy spawner możliwe, że w tym przypadku twórcy zdecydują się nic mu nie dawać, choć też jednocześnie liczę, że jednak będzie sens go zabijać dla specjalnego przedmiotu. Zakończyło się również tegoroczne głosowanie i dla wielu niespodziewanie wygrał pancernik. Mojang udostępniło statystyki i z nich dowiedzieć się możemy, że oddano ponad 5 milionów głosów. Pingwin dostał 25,2% głosów, Krab 32,5%, zaś pancernik 42,3% głosów. Dzięki pancernikowi Sawanna w końcu dostanie swojego ekskluzywnego moba, który upuszczać będzie tarczkę, a my z niej zrobimy zbroję dla naszego psa. To, co widzicie, to oczywiście nie jest oficjalne nagranie, a jedynie symboliczne pokazanie tego, co pojawi się w aktualizacji 1.21. Jeszcze chciałbym poruszyć segment związany z wyciekami, które jak sami widzicie się sprawdziły. Screen z automatycznym craftingiem, spawner wypluwający przedmioty czy warianty tafu i miedzi to nie jedyne rzeczy, które są zgodne z wyciekiem, bo i słyszeliśmy o wiecznym blaze'ie, którym okazał się Breeze, czy też żarówki z miedzi. Wiele osób podniosło tutaj spekulację, czy jest szansa na golemy zarówno z miedzi, jak i z tafu, bo te oczywiście by jak najbardziej pasowały. Nasz kolega od wycieków na takie pytanie niestety odpowiedział przecząco, więc myślę, że w związku z tym, że jego wycieki się sprawdziły i tutaj możemy założyć, że ma rację. Muszę przyznać, że pomimo iż nie podoba mi się ponownie pokazanie tylko tego, co gotowe, tak nie zaprzeczę, bym nie był zadowolony. To tylko część wszystkiego, co dostaniemy w 1.21, a już podoba mi się kierunek, jaki obrali twórcy. Myślę, że wiele dobrego przed nami i poznamy to na przestrzeni kilku najbliższych miesięcy. Dzięki wam za obejrzenie. Dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie. Jaracie się jak ja, czy raczej nie podoba wam się kierunek tej aktualizacji? Komentarze są wasze. Dzięki, trzymajcie się, cześć!